Cześć kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, jaką, gro-, jaką rolę grasz w jego życiu. Macie do wyboru marzenia, energia albo inwencję twórczą. Zastanawiajcie się, wybierajcie. Daję Wam chwilkę. Mam nadzieję, że decyzja podjęta. Jeśli nie, to zatrzymajcie sobie film. Inwencję twórczą odsuwam na bok, energię również. I zaczynam, kochane, czytanie dla tych z Was, które wybrały marzenia. Jaką rolę grasz w jego życiu? Karta śmierci, cesarz i czwórka mieczy. Kochane, musiałam się tutaj moment zastanowić, przepraszam. Jaką rolę grasz w jego życiu? Wygląda na to, że gdy pojawiłaś się w jego życiu, troszeczkę to życie wywróciłaś do góry nogami. Karta śmierci pokazuje, że to praca nad samym sobą. W karcie śmierci zawarta jest energia, która mówi o zmianach, zmianach emocjonalnych, o takich porządkach we własnym życiu, we własnych energiach również. Tutaj pozbywamy się pewnych ludzi, wyrzucamy ich, wypraszamy ich ze swojego życia, ale również to bardzo silna praca, bardzo duża praca ze swoimi energiami. Karta śmierci pokazuje też tą chwilę zastanowienia się nad swoim życiem. Tutaj robimy taki rekonesans, co jest nam potrzebne, co już nie do końca, z czym jest nam miło i przyjemnie, a z czego nie jesteśmy zadowoleni, z czym jeszcze chcemy popracować, a czego już mamy podziurki w nosie i chcemy to po prostu ze swoich energii wysunąć, wyrzucić, posprzątać po prostu w to, co jest nam niepotrzebne, zostawić za drzwiami. I takie rzeczy, takie rzeczy mu uświadomiłaś, pokazałaś mu, w jaki sposób mógłby swoje życie zmienić, co dobrze byłoby zrobić. Oczywiście to nie ty decydowała, decydowałaś, czy decydujesz, co on ma konkretnie ze swoim życiem robić, ale pokazałaś mu sposób, w jaki można żyć inaczej. Pokazałaś mu inne spojrzenie na pewne problemy, na życie, na radość, na miłość, na przyjaźń, na relacje. Wszystko to pokazało się w jego oczach bardziej ostro, bardziej wyraźnie. Uświadomiłaś mu, co on mógłby ze swoim życiem zrobić. Ale czy zrobił? Wygląda na to, że on jest w bardzo silnej energii cesarza. Cesarz to ktoś, kto lubi mieć dwór, kto lubi mieć dwórki, kto lubi, kto lubi być podziwianym. Cesarz ma zawsze swoją cesarzową. Nawet gdy potrzebuje tego aplauzu, gdy potrzebuje błysku w cudzych oczach na swój widok, to i tak do tej swojej cesarzowej wraca. Nawet jeżeli ona już nie wzbudza w nim niesamowitych emocji, no to jakby jest jego cesarzową i do niej wróci. To często mężczyzna, który ma żonę lub stałą partnerkę, a potem jeszcze gdzieś tam sobie fiurga na boki i dobrze się bawi w otoczeniu innych osób. Oczywiście on hojną ręką podzieli się z przyjaciółmi, on również nie zapomni o tym, że ta jego cesarzowa wymaga nakładów z tej cesarskiej kiesy, ale ma to w jakiś tam sposób połączone w swoich energiach i takie życie najbardziej mu odpowiada. Jego ego jest dosyć wysokie. On chce być postrzegany jako ktoś, kto ma dobre kontakty z ludźmi, kto otacza się też ludźmi takimi wpływowymi, bogatymi. On lubi pomagać, on lubi, lubi sponsorować, gdy trafi na kogoś, kto ma fajne pomysły i kim mógłby się potem, kim mógłby się potem pochwalić, poszczycić. Także zawsze w otoczeniu tego cesarza będziemy czuły się, kochane moje, takie docenione, dowartościowane, jedne jedyne, no ale potem okaże się, że nie do końca jest to prawda. Ta energia cesarska tutaj w nim bierze górę. To jest jego główna energia i nawet to, że pokazałaś mu Jak mógłby się zmienić, czy co mogłoby się zmienić w jego życiu, gdybyście byli razem, a gdybyście razem przez to życie szli, to jeszcze tutaj nie do końca było jakby jego, było z nim spójne. Potrzebował będzie za chwilę lub już teraz potrzebuje czasu tylko i wyłącznie dla siebie. Albo za bardzo naciskałaś, albo on się przestraszył, przestraszył się tego, co mogłoby się stać, gdybyście razem byli, gdyby skorzystał z Twoich rad, albo gdyby, gdybyś to Ty była jego mentorem, a nie osobą zapatrzoną w niego jako cesarza. On się tego trochę przestraszył, wycofał się. W czwórce mieczy pokazana jest energia kogoś, kto potrzebuje pobyć sam ze sobą. Nawet jeżeli do tej swojej cesarzowej wróci, to będzie unikał jakichś konfrontacji, będzie chciał znaleźć miejsce takie tylko i wyłącznie dla siebie, wyciszone, spokojne. Może będzie wracał myślami do tej karty śmierci, może będzie zastanawiał się, czy nie powinien raz jeszcze cofnąć się na tyle, aby zastanowić się, czy to, co ma teraz, to, co ma w tej energii cesarza i to, co jest wspaniałe dla niego na chwilę obecną, jest faktycznie z nim spójne i czy tego będzie również oczekiwał w przeszłości. Nie był chyba gotowy jeszcze na całkowite zmiany, bo ego tutaj zwyciężyło. Nawet jeżeli wniosłaś coś do jego życia, nawet jeżeli tutaj tak troszeczkę, wiesz, poruszyłaś to rozbawione, egoistyczne serce cesarza, to chyba jeszcze do końca nie był przekonany o tym, że coś powinien w tym swoim życiu zmienić naprawdę. A Ty dostałaś koło fortuny jako kartę rady. Koło fortuny, które mówi, a pamiętaj o tym, że fortuna kołem się toczy. Fortuna, koło fortuny przynosi zmiany, przynosi nowych ludzi, przynosi nowe pomysły, nowe życie, przynosi nowe etapy w życiu. Rozglądaj się, kochana, wokół siebie. Postaraj się uwierzyć w siebie i postaraj się zaufać wszechświatowi, bo on daje Ci koło fortuny, a więc posyła w Twoją stronę zmiany, które będą się materializować i realizować zarówno w postaci marzeń, które tutaj notabene wybrałaś, ale również w postaci takiej fizycznej, w postaci dobrobytu, pieniądza i materializacji i monetyzacji też tych Twoich marzeń.
Karta anielska pokazała wiosnę, czyli tu i teraz Twoje marzenia spełnią się, gdy rozkwitną kwiaty. A więc, kochana, tu i teraz zaczyna się dziać magia. Wybrałaś marzenia, myśl o rzeczach wielkich. Istnieją niewidzialne siły gotowe wesprzeć Twoje marzenia. No, koło fortuny dostałaś, kochana. Wszystko może się zdarzyć i to teraz. Po coś byłaś w życiu, po coś pojawiłaś się w życiu tego cesarza, po coś on pojawił się też w Twoim życiu. Może po to, by pokazać Ci, że nie potrzebujesz cudzego wsparcia, nie tylko jesteś ideałem, idealną kobietą, idealną osobą dla siebie w swoim życiu. Dziękuję Wam, kochane. Napiszcie, jak Wam się to podobało. Zostawcie proszę łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję, a gdybyście potrzebowały czegoś więcej, mój e-mail jest w czasówce. Jeśli wybrałaś energię, zobaczmy, co karty chcą Ci pokazać na temat, jaką rolę grasz w jego życiu. Siódemka mieczy, karta świata i as kielichów. Kochana, on po, początkowo, gdy pojawiłaś się w jego życiu, podejrzewał um, może nie tyle jakieś niecne występki, <laughs> choć mógł też to podejrzewać, ale jakąś nieuczciwość. Nie był pewien, czy jesteś dla niego tą osobą, tą jedną, jedyną. Może obawiał się, może obawiał się, że nie do końca jesteście ze sobą szczerzy, może on coś przed tobą ukrywał. Karta siódemki mieczy mówi o niepewności, o zazdrości, o takim podglądaniu, o właśnie tej niepewności. A więc tak się przy tobie troszeczkę czuł. Nie był pewien, czy jest godzien, czy jeżeli można użyć w ogóle takiego słowa, czy jest godzien tego, żebyście byli razem, czy ty będziesz go chciała, a jednak gdy jesteście ze sobą, no to zaczyna się dziać tutaj magia. On poczuł w tej karcie świata, że jest w tym miejscu na ziemi, we wszechświecie, w którym być powinien, z osobą, z którą być powinien. Karta świata to właśnie dotarcie do tego idealnego miejsca. Karta świata mówi o tym, że spełniają się marzenia, te najgłębsze, najbardziej skrywane, najgorętsze pragnienia, o których myślimy, nagle się realizują, materializują. Karta Świata mówi też o podróżach, o spędzaniu czasu razem, o zwiedzaniu świata razem, a więc nie tylko takie bycie w domu, ale też chęć wspólnego podróżowania, chęć nowych doznań pojawia się tutaj w tej karcie. No i następna karta, karta Asa Kielichów, pokazuje, że Ty dajesz mu um, nie tylko taką możliwość na szczęście, wspólne szczęście, na wspólne spędzanie czasu, ale również pokazujesz mu, jak wypełniać ten kielich, który pokazuje się w asie kielichowym uczuciami, jakimi uczuciami, jakimi emocjami. Pamiętajcie, że as kielichowy to emocje i uczucia. I emocje i uczucia mogą być pozytywne i negatywne. Wyleje się z tego kielicha nadmiar uczuć, które tam włożymy. Jeżeli włożymy szczęście, miłość, radość, zaradność, śmiech, korzystanie z życia, no to tego będziemy dostawać więcej. A jeżeli włożymy tam jakieś smutki, jakieś zazdrości, czyli to, w jakich on energiach był na samym początku, złość, niezadowolenie, zazdrość, uszczypliwość, no to też tego od wszechświata dostaniemy w nadmiarze. A ty otwierasz dla niego świat, otwierasz dla niego różne możliwości, pokazujesz mu, jak wspaniałe może być życie, jeżeli żyje się pełną piersią. Piękna tutaj energia między wami się pokazuje, kochani. Ale ty dostałaś siódemkę mieczy. Zobacz, ty nadal masz wrażenie, od siódemki mieczy się zaczyna i siódemką mieczy się kończy. Ty nadal masz wrażenie, że on cię trochę śledzi, że on jest zazdrosny. Być może masz wrażenie, że jest zazdrosny o twoje sukcesy w życiu, o to, co tobie się udaje, a jemu nie do końca. Ty go uczysz, pokazujesz mu, co tutaj dobrze jest robić i fajnie byłoby, gdyby chciał przełożyć to również na swoje życie, na swoje energię, ale wygląda na to, że ty się obawiasz, że no nie zawsze jest tak kolorowo. Gdy jesteś blisko, gdy pokazujesz mu, że tak powiem, palcem, no to jest fajnie, a gdy tylko znikniesz z pola widzenia, to on znowu wraca w energię siódemki mieczy. Pod żadnym pozorem nie pozwól, aby ciebie wciągnęła ta energia siódemki mieczy. To przypominają ci karty. On w tej energii jest i w jego życiu ty jesteś po to, aby Odsunąć siódemkę mieczy na bok, a otworzyć przed nim inne możliwości, które daje wszechświat. Ale nie pozwól, żeby to on ściągnął Cię do tej energii siódemki mieczy. To chcą Ci podpowiedzieć karty. A poza tym Twoje życzenia, Twoje życzenie zostanie spełnione. To, o co prosiłeś, spełni się. Pięknie. Jeżeli jeszcze nie poprosiłaś, to szybciutko proś w myślach. Wybrałaś energię, a ona mówi: uznaj swą siłę. Każda burza przynosi początek nowego. No co widać, prawda? A poza tym pamiętaj, energia, energia przynosi spełnianie marzeń. Dziękuję Wam, kochane, że ze mną byłyście. Bardzo Was proszę o łapeczki w górę, o komentarze, o podpowiedzi tematów, o subskrypcje, bo one pomagają rozwijać mój kanał. A jeżeli potrzebujecie czegokolwiek prywatnego, mój e-mail jest dla Was dostępny w czasówce. I kochane, ostatnie na dzisiaj czytanie, inwencja twórcza. Jaką rolę grasz w jego życiu? Piątka mieczy, czwórka mieczy, yy, czwórka buław i paź buław. Yy, Kochana, odrobinę podobne czytanie do yy, poprzedniego yy, dla tych z Was, które wybrały energię, więc możecie sobie do tamtego wrócić. No, przy energii nie jestem już w stanie o tym powiedzieć. Natomiast możecie zerknąć jeszcze też na tamto czytanie, bo jest dosyć podobne. Jeżeli chodzi o karty, które się tutaj pokazały, to piątka mieczy, to czwórka buławowa i paź buławowy. Piątka mieczy przypomina o tym, aby nie stawiać sprawy na ostrzu noża i tego chcesz go nauczyć. Chcesz go nauczyć tego, jak panować nad językiem, jak panować nad problemami, nad emocjami, nad wybuchami złości, a więc też po to jesteś, aby go tak troszeczkę stonować, wyciszyć. Pojawiłaś się w jego życiu po to, aby pokazać mu, że nie zawsze zwycięstwo, że nie zawsze stawianie sprawy em, tak na ostrzu noża, tupanie nogą i em, powiedzeniu ostatniego słowa przynosi zamierzone efekty. Jeżeli kogoś kochamy, jeżeli z kimś pracujemy, jeżeli z kimś współpracujemy, jeżeli z kimś żyjemy, mieszkamy, dzielimy przestrzeń, to dobrze jest rozmawiać i zastanawiać się nad tym, co się mówi.
Kochane, oczywiście zawsze możemy mieć gorszy dzień, zawsze możemy wybuchnąć, ale dobrze jest potem pewne rzeczy wyjaśnić. Wściekłość wyładowana na bliskiej osobie, temu, kto krzyczy, być może w jakimś stopniu przez moment pomaga, ale na pewno nie czyni życia łatwiejszym i mocno, bardzo mocno miesza w energiach. Ty jesteś po to, aby mu to uświadomić, że jeżeli nie ma rozmowy, jeżeli są kłótnie, awantury, jeżeli zawsze jedna i tylko jedna osoba ma ostatnie decydujące zdanie w rodzinie, no to nie wychodzi to nikomu tak naprawdę na dobre. Następna karta, czyli czwórka buławowa, pokazuje, że ty jesteś, pojawiłaś się w jego życiu, jesteś tam po to, aby on docenił taką bezpieczną przestrzeń, którą jesteś mu w stanie stworzyć, czy którą jesteście w stanie razem stworzyć, poza granicę której właściwie nie ma wstępu nikt i nic, co chciałoby Was skrzywdzić, nikt, kto chciałby namieszać w Waszym życiu. To jest tylko i wyłącznie Wasza przestrzeń, to jest bezpieczne miejsce. Chcesz go też nauczyć, jak ważna jest rodzina, wartości rodzinne, przyjaciele, jak ważne są spotkania z bliskimi, jak ważne są kontakty z rodziną i z ludźmi, których jak rodzinę traktujemy. Jak ważne są też dobre relacje, tak naprawdę ze wszystkimi ludźmi. Gdy nie tupiemy nogą, gdy się nie wściekamy, nie złościmy, a załatwiamy wszystko, staramy się przynajmniej załatwić wszystko polubownie i z uśmiechem, jesteśmy w stanie zrealizować dużo więcej niż właśnie gdy stawiamy tę sprawę na ostrzu noża. Panowanie nad emocjami, uczenie się, w jaki sposób wyciszyć się, w jaki sposób ugryźć się w język, zanim się to wszystko wykrzyczy. Po to jesteś w jego życiu, a więc przede wszystkim to panowanie nad emocjami i uczenie się, w jaki bardziej przyjazny sposób można w kontaktach z ludźmi osiągnąć dużo, dużo więcej. No i w miłości oczywiście, i w relacji. A Ty dostałaś, kochana, kartę Zmartwychwstanie jako kartę radę. Karta ta przypomina, żebyś również nie zapominała o tym, aby porobić sobie, szczególnie teraz, wiosną, porządki w swoich energiach. E, oczywiście te wiosenne porządki e, są tak wpisane jak gdyby tutaj w tę wiosnę. E, słuchajcie, też po to, żeby nam przypomnieć o tych energetycznych porządkach. E, gdy uporządkujemy rzeczy takie fizyczne, tak? Gdy zetrzemy kurze, gdy poukładamy ładnie na półkach, gdy wszystko stoi w miarę równo, gdy wszystko ma swoje miejsce, to też jest posprzątanie pośrednio w swoich energiach. Nawet jeżeli ktoś lubi żyć w chaosie, to jest to jego energia, jest to jego wybór. Natomiast chaos to coś innego niż bałagan. W chaosie możemy żyć, ale gdy otaczają nas rzeczy popsute, niepotrzebne, jakieś z nieciekawą energią, to już nie jest chaos, to już zaczyna być właśnie bałagan. Karta zmartwychwstania przypomina o tym, aby te porządki wokół siebie porobić. Karta zmartwychwstania podpowiada również, w jaki sposób można przeprowadzić swoją transformację z takiej właśnie poczwarki, z takiej poczwarki w, w motyla. Karta Zmartwychwstanie przypomina, że tu i teraz jest dobry czas. Tu akurat jest, tu akurat jest taka karta, która właśnie pokazuje jak gdyby to wyjście z grobu, tak? Przepięknej, przepięknej, skrzydlatej istoty, która pędzi do nieba po to, aby realizować swoje marzenia, po to, aby się zmienić na lepsze, aby przetransformować się na lepsze. I właśnie to zmartwychwstanie, no teraz szczególnie, gdy zbliżają się też święta wielkanocne, które też z tym zmartwychwstaniem się kojarzą. No kochane, coś w tym musi być. Warto się nad tym zastanowić, tym bardziej, że jest to dla Ciebie konkretna karta rada. Małżeństwo, taką kartę dostałaś od kart anielskich. Wróżki łączą się z ludźmi świętującymi szczęście zaślubin. Zobacz, tutaj miałaś kartę też, o której wspomniałam, takiego, takiej przestrzeni, to spotkania w gronie rodzinnym, przyjacielskim. A więc ta karta małżeńska jest tutaj też silnie połączona. Jeżeli nie mówi o Waszym małżeństwie, może mówić o jakiejś imprezie, to też jest ważne, takiej imprezie rodzinnej, imprezie, większej imprezie z przyjaciółmi. Bądź czujna, coś tutaj może się wydarzyć, co będzie też z Twoją transformacją związane, a więc warto no, mieć oczy i uszy szeroko otwarte. Wybrałaś inwencję twórczą, patrz jaką ona ma piękną wróżkę tutaj na paluszku. Popisz się swoją kreatywnością i rozkoszuj się tajemniczą siłą Twojej weny twórczej. No, kochana, to zmartwychwstanie dużo tutaj wniesie. Prawdopodobnie z kimś się będziesz tutaj łączyła, albo w pomysłach, albo w takim życiu codziennym, ale popisuj się kreatywnością i pokaż swoją wenę twórczą. Mów o swoich pomysłach, bądź kreatywna. Dziękuję Wam, kochane, że ze mną byłyście. Bardzo Was proszę o łapeczki w górę, proszę Was o zostawienie komentarza i, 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 i subskrypcję mojego kanału, a jeżeli czujecie niedosyt, no to czekam na Was, czekam na Wasze maile, czekam na Wasze informacje. Mój e-mail jest zawsze w czasówce. Całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot.